Jestem w Biedronce na dziale kwiatów, ale zobaczcie, jaki mały dział w ogóle z kwiatami, ale pojawiły się fajne czachy halloweenowe jak coś. 9,99, różne kolory. Fajne to doniczuszki, no nie? To jest ładna. <laughs> O, i tu jaki Batman? Nie, to jest co to jest? Kotek. Fajny. Też mega fajne. Co to jest za kwiatek w ogóle? Nie wiem. Ale fajne, co? Dobra, lecimy na kosze. W ogóle jakie fajne te kaktusiki. Jakie doniczusie. O ja. Zobaczcie. Ładne, nie? 9 zł. Świetne. Lubicie kaktusy? A w temacie kaktusów jeszcze coś takiego. 9 i 18. Mały dział, ale ładne. <laughs> Dobra, idziemy na kosz. Słuchajcie, jestem w Biedronce, gdzie niestety nie ma koszy, ale wyczaiłam promkę na znicze i to jest 3 plus 1 gratis. Jak to jest? Nie mam okularów. I teraz by się lupa z Action przydała. <laughs> Nie, to był dis. Od kiedy? 20, 22, 10, tak? Produkty dostępne do wyczerpania zapasów. Limit dzienny 20 sztuk. Okej. I to dotyczy tych zniczy tutaj. Znaczy no wszystkich zniczy, nie? 3 plus 1 gratis, dziewczyny. Także no fajnie, co? To się pojawiły chyba nowe, tych nie kojarzę. Przegląd w ogóle zniczy w Biedronce, z Biedronki na kanale, także zapraszam. A tutaj taka mała aktualizacja, co przybyło. 3,99 jak coś. O, jeszcze coś takiego, to są też ładne. 3,99. Przyszłam na kosza, ale tak jak mówię, nie ma kosza, więc sobie zobaczymy, co przybyło na zniczach. Zniczy LED. 54,99, coś takiego. Czy to podniosę? Podniosę. Już wam pokazuję. Za chwilę polecimy do kolejnej Biedronki na kosze, także taki krótki wstęp tylko, co? O. Czerwone i białe. Złote, ewentualnie szare. O. Okej. Co tu jeszcze nowego? No to chyba pokazywałam, no nie? Jakoś tak. Dobra. To lecimy do innej Biedry. Tak, to wszystko już pokazywałam. Dobra. To słyszymy się w kolejnej Biedronce. Gdybym źle doczytała, to tutaj są większe cyferki. 20, 22, promocja jak coś. Który jest dzisiaj?
21 chyba tak. No to 3 plus 1 gratis. Dobra. Jak nie zdążycie, to wiadomo, jak to w Biedronce, po jednej promocji pojawia się druga, także spoko. Okej. Znalazłam tam bystrzaków. <laughs> Nie widziałam ich nigdy z bliska. Jaki świniak, zobaczcie. A to co to jest? To jest pomidor. I one są tylko, one nie podlegają sprzedaży. Dostępne wyłącznie za naklejki. 50 naklejek, bystrzak za darmo. Zbieracie? A w temacie koszy coś tu znalazłam, ale takie wiecie, to dla dzieciaków tylko dział. Ewentualnie patelnia 39 zł, taka kolekcja jakaś. Aha, z takim tutaj, o, taka ekskluzywna rączka w ogóle. Powiem wam, że to się fajnie łapie w ogóle. Co to jest? Nie wiem, nie znam. I do tego, o, takie łyżki z takim właśnie złotem różnego rodzaju. A ile one? Nie wiem, nie widzę. A tutaj gdzieś będzie cena? Narzędzia? Nie. Patelnia 49, 39, nie wiem, nie widzę. To może to będą te. Czyli dyszka sztuka. Dobra, to jest jeszcze jakaś poduszka. Wymiar 70 na 80, niecałe 4 dyszki. Coś takiego. Brać ręcznie. Tu macie podgląd jak coś. No, taka konkretna, duża, nie? I jakieś buty, słuchajcie. Co to są jakieś takie ocieplane? Nie są ocieplane, takie na teraz, jak coś. Ale cena. Botki damskie 119. Torebki, słuchajcie, dziewczyny, 99. Coś takiego, taki kolorek. Zobaczymy sobie. O. Na paseczku. Torebka 99, jak coś. Są jeszcze czarne, czyli jednak mają koszel taki bardzo skromny. O, dział tu i tu. I to wszystko. Ale to tak sobie przejdziemy do drugiej Biedronki. I czarna dziewczyna, zameczek, dwie kieszonki. Okej, tutaj tak łapiemy tu na paseczku ewentualnie. Dobra, jeszcze widzę jedną. Coś takiego. Czyli niezależnie, którą sobie złapiemy, 99 zł. Drugi paseczek. A ta jak w środku? Coś takiego. Są to wypełniacze, nie będę ich wyciągać jak coś. Dobra, jeszcze jedną widzę na złotym łańcuszku. O, coś takiego. No i takim łączonym łańcuchem. Trochę łańcucha, trochę skórki, tam skórki, no nie wiem, z czego to jest. Z czego to jest, wiecie? Nie wiem. Dobra. I co?
I co to jest? Aha, to są ciaposzki. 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 Botki jak coś 99, kapcie 14,99, buty dziecięce 7 dyszek. Ja to już pokazywałam w ostatnim przeglądzie z Biedronki na kanale, także aktualne jak coś dziewczyny, można sobie zaglądać. O, jeszcze taki botek się pojawił na takim obcasiku. No i beretki, czapki. O, beretki nie pokazywałam. 29 zł z takimi perełkami. No i co myślicie? Taki kolorek. Czarny i szary. No okej. I kubki termiczne, ale to... Dobra, lecimy do innej Biedronki, co? Różne kolory jak coś. Dobra, słyszymy się w kolejnej Biedronce. Dobra. Jeszcze tak w temacie promek, to minus 50%, drugi tańszy produkt. Promka od 17 do 22, wszystkie herbaty, Ramsey. Dużo promek w ogóle w tej Biedronce. Dobra, to są na herbatach, to mówię, jeszcze się chwilę połączę. Dobra, lecimy na koszyczki do kolejnej Biedry. Słuchajcie, stałam już przy kasie, ale przyciągła mnie tutaj ta ekspozycja. Co to jest w ogóle? A to jest z Bell, jakaś fajna, nowa biedronkowa seria. Słyszałyście? Jesteśmy pokoleniem, które niesie za sobą zmiany. Nie wpisujemy się w żadne ustalone schematy, bo sami kreujemy swoją rzeczywistość, podążamy przez życie na własnych zasadach. No. W temacie kolorów, co myślicie? Okej, tutaj mamy paletkę. Co to jeszcze jest? A, to są jakieś błyszczyki. Takie kolorki jak coś. I maskary kolorowe. O ja. Kolorki, ewentualnie taki standard. A to też kolory. Tutaj macie wyszczególnione. No naprawdę nie widziałam tego. To jest jakaś nowość w świecie? Dobra, nie wyjdę z tej biedry. Aż tutaj przy kasie, ale lecimy do jeszcze jednej. Dobra. <laughs> Łączymy się za chwilę. Dobra, ta kolejka się przedłuża. Słuchajcie, tutaj jeszcze coś w temacie książek. Czy są jakieś promki? Kocham cię na zawsze. No okej. 9,99. Tak, czy to są wszystkie pozycje za dyszkę? Okej. Wszystko, co musisz wiedzieć o upiększaniu. Ale wewnętrznym czy zewnętrznym? Zewnętrznym. Dobra. Świąteczne nieporozumienie. O. Okej. Wszystko dyszka. Dobra.
To jest jakaś promka? Nie wiem. Ale wszystko za dyszkę. Tak, jest tutaj coś. Nie. To jestem już w kolejnej Biedronce. Tu jest ta sama seria, rozpakowana patelnia, więc sobie ją... O, tak zobaczymy. Tak się prezentuje. Dobra. Co tu jeszcze mamy? Klucz. Z nasadkami. Dobra, to nie dla nas. Czajnik mam podobny z Action. Robiłam test, pamiętacie? Ten się tak prezentuje. A ile on kosztuje? 99. A piekacz 79. Aha, to jest ta sama firma, co tutaj? Dobra, skarpety damskie. O, takie cieplutkie, ale milutkie, fajne. Zobacz, jakie kolorki w ogóle. 14,99. Jakie fajne gwiazdki. Już tak pod święta, nie? I takie pasiaczki. Fajne, milutkie. A jeszcze to coś. A nie, to już było, dobra. Jakieś zabawki, to może nie? O, więcej z tej serii. Rondelek. I rondelek 40, 39, jak coś. To pomijamy. Ściereczki. O, nowe kolorki. Ostatnio pokazywałam te czerwone, teraz doszły szare. To są dwupaki. 100% bawełny, 40 na 60 jak coś. Fajne te ściereczki. Jeszcze w takim, o, niebieskim kolorze. Ok, a to co to jest? Zestaw pasów mocujących. No, mega przydatne. A nie jaka cena. To są te pasy takie do busów, tak? Że można sobie gdzieś tam zamocować coś, żeby nie latało po pace. Chyba tak, jestem trochę w temacie. <laughs> Zestaw pasów mocujących, tylko 4 dyszki, także dobra cena, słuchajcie. Dobra, co tu jeszcze mam? Jakieś gumolepki, jejku. Co to za gumolepki? 17 zł się rozciąga? Możesz je zgniatać, sklejać, rozklejać oraz rozciągać. O, to fajne. To jak coś, to jeszcze takie coś. Okej. Tutaj coś widzę. Jakieś gaciorki, dziewczyny. 3 paki. Figi damskie. Pasiaczki, szare, czarne. Ile te figi? 29,90. Jeszcze męskie. Tak. Męskie w tej samej cenie. Bokserki, ale tutaj już dwupak, jak coś. Dobra, takie kolory. Samochodowa, co to jest? Kamera samochodowa, 99 zł. Ok, tutaj jak coś, wszystkie niezbędne informacje, kto zainteresowany. Dobra, lecimy dalej. Siateczki, torby bawełniane. Zobaczymy, jak wyglądają te z Biedronki. Panie, jaka dama na rowerze. <laughs> I te bułeczki. Fajne. A tu wieża. A tutaj Paryż. Jaki w ogóle jamnik. <laughs> Nie wytrzymam, fajnie. Dobra.
Co tutaj, jakieś gry? To jest tak w temacie, słuchajcie, prezentów świątecznych. Puzzle 24 zł. Ile to jest? 1000 sztuk. No to cena okej, no nie? Fajna. A co to frytownica beztłuszczowa? To chyba pokazywałam tą frytownicę. Nie, to jest inna frytownica. Tutaj jak coś jest wszelkie niezbędne informacje. A ile to frytownica w ogóle? 199 zł. Okej. Fajna, czarna. No nie? Podoba mi się. Gar, to tak w temacie tych patelni jeszcze. I ten gar, nie mam ceny. Nie mam. Ale też zestaw noży jest. A, czy tutaj jest więcej w ogóle tych. Takie złote, zobaczcie. 49,99. Okej. Jakiś prostownik. Co to jest? Zestaw do usuwania wgnieceń. To jest to? Tak. O, do samodzielnego usuwania małych i średnich wgnieceń z karoserii. 8 dyszek. Nie wiem, jak to działa, ale panowie będą wiedzieć. To jak coś, to teraz w Biedronce. No, fajna sprawa, nie? Prostownik 69. To tu będzie to? Tak, prostownik, ale... Dobra, nie znam się, nie wiem. 69 zł. I zestaw żarówek bezpieczników, 3 dyszki. Wow, jaki zestaw. No, mega, dobra. Płyn, ach, niezbędny, mega potrzebna sprawa na teraz. A to jest do chłodni, zobacz, 34 zł. To nie. Tu jakiś swojak bystrzak. A to są bystrzaki, nie swojaki. <laughs> Dobra. Słuchajcie, mały dział na Halloween. Wszystko za 3 zł. Nie, myślałam. 2,99, ewentualnie dyszka, ale to jakąś, co to jest? Aha, myślałam, że to jest taka rameczka. No jest. Jejku, widzicie to? <laughs> O ja. Mega straszne. Co to jest w ogóle? To nie wiem. Jakaś Baba Jaga. Fajna. A tutaj? Jaka miotła, to pani. Maski. Co to jeszcze jest? To jakiś, coś tu chyba ktoś podrzucił. Ale to czarownice fajne, no nie? Fajnie, jakie sery, jakie budki w ogóle. <laughs> Fajne. I no, straszaki. Zadyszkę jak coś, maski na Halloween. A 14,99 co to jest? Kapelusz, ale nie ma kapelusza, nie widzę. No to takie słodziak to chyba nie na Halloween, nie? To z efektami świetnymi za rekwizyty do przebierania za 2 dyszki. O, coś takiego. I dla chłopców Różki świecące, 24 euro. Kamizelka damska. O, zobaczcie dziewczyny, jakiś konkret. SM. Ile to kosztuje? Nie widzę. Dobra, nie ma ceny, także nie podam wam. Ale to są te berety, które pokazywałam w poprzedniej Biedronce, jak coś. To są małe podusie. Majtki to nie. Rajstopy przeciwżylakowe, 4 dyszki. O. To jest to? Tak. Nie, to są podkolanówki uciskowe, ale nie mam ceny. Przyjemne w dotyku, uczucie lekkich nóg. Wyrób medyczny. Okej. Okej. Szukam ceny tych kamizelek, ale nie widzę. Tutaj okulary do czytania pokazywałam ostatnio. Dywany, to też w poprzednim przeglądzie z Biedronki, jak coś to zapraszam do poprzednich przeglądów. Dywan to jest chyba ten za 6 dyszek. Tak? 67 na 100. To będzie to? Chyba to, no. To jeszcze takie coś w takim kolorze. I w takim. No to są te lampki biurkowe, a też je pokazywałam w poprzednim przeglądzie z Biedronki. Prześcieradła jakieś nowe, to też było. Deski były. O, jakieś torby w ogóle. Tutaj taka większa wersja. Coś takiego. Nawet może laptopa schować, nie? Ile to torby? Nie wiem, nie widzę ceny. Nie wiem, nie widzę. Ale jak coś, to widzicie, w każdej Biedronce co innego. Tutaj w ogóle jakieś, o, co to jest? Do warsztatu. Tablica narzędziowa. Ile to tablica? Też nie mam ceny. Ale jak, o, coś takiego. Tutaj granat, ta torba to jest na laptop, tak, torba na laptop. A tutaj co to jest takiego? Takiego przezroczystego. Taka torba po prostu. Bo to jest transporter dla zwierzaków. O, wykonane z wytrzymałego materiału. Okej. Jeszcze widzę jakiś koc dwustronny. Taki pod święta. Zobaczcie, jaki kolorek. Taki zielony, zielony, ale w kamerze pokazuje, że to jest turkus. I ten koc 79 zł. A wymiar?
Nie wiem, nie widzę. 180 na 180. Okej. O, tak się prezentuje. Tam pod spodem jest po prostu takie milotki białe. Dobra. Czapki. Po 19, po dwie dyszki. 19,99. Jeszcze w takich kolorach. O, i w takim. A to co to jest? Jakieś piżamki? Tak, to są piżamy damskie. I chyba męskie. Zaraz zobaczymy. Nie wiem. Są Lee Coopery w ogóle. Co to jest? Koszula damska Lee Cooper. Ile to? 79 zł. XL. Jeszcze, o, w takich kolorach jak coś. Coś takiego. No i co myślicie? Trochę tutaj jest, no nie? A to co to są spodnie? Słuchajcie, spodnie w Biedrze, seria. Rzadko spotykane. W ogóle Lee Coopery. To teraz wiadomo, że jednak do tej Biedronki wyprzedażowej trafia to z normalnych Biedronek. Słuchajcie, spodnie męskie 79,90. Tylko trzeba dobrze trafić na wypasioną Biedrę, no. To pokazywałam ostatnio. Dobra, to wszystko. Tak? Jeszcze tutaj coś widzę. Co to jest? Ciapuszki. A, nie widziałam ich. A, proszę bardzo, jeszcze coś takiego. <laughs> Dobra, kończymy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Zobaczcie, że tu macie Halloween, jakie <laughs> fajne lizaki pojawiły się w Biedronce. 4,99. Takie duszki. Z taką dyńką. Świetna, tu jest ten, jak on się nazywa? No ten z tego, jejku. Zapomniałam, serię? Rodzina Addamsów, jak on się nazywał? Gomez? Wujek Gomez, no dobra. I jeszcze takie, o, takie trupie czaszki. I to ile? Praliny po 6,99. Świetne, no nie? Ile tu jest gram? Dobra, nie mam okularów, także no nie podam wam. Sobie zbliżenie na cenę jak coś. 150, dobra, teraz widzę. A może jeszcze też na wagę takie, tego nie będę może dotykać. I w temacie słodyczy halloweenowych to wszystko. Wszystko? Wszystko. Dobra, <laughs> idę do kasy. Okej. Słuchajcie, ogarnęłam jeszcze gazetkę z okazjami. To są od poniedziałku 17, dzisiaj jest 22. To jest to, co pokazywałam ostatnio. Ale nie, bo są, słuchajcie, te o, czapki, także chyba to jest aktualne. No od 17 jest 22, to jest chyba tygodniowa gazetka, nie? Także dobra, zaraz zobaczymy sobie, co tam jeszcze w środku. Dobra, buty, czyli to wszystko. O, Lee Coopery. Nie, to jest świeżutka gazetka, jak coś. A mi to hałasują. Świeżutka gazetka. O, to są te botki, które pokazywałam. Czapy, berety, torby na laptop, torebki małe, czyli wszystko Wszystko mega aktualne. Ciaposzki. Ciaposzki chyba jedne tylko spotkałam. O, te teraz na wyjściu były. 24 one jak coś. Okulary do czytania 11,99. Także widzicie, jak nie ma cen, to fajnie się posiłkować taką gazetką, bo wtedy sobie otwieracie, zerkacie i na przykład tak jak ja robię przegląd, to wtedy wiem, co wam powiedzieć, no nie? Ciepły kocyk. Widziałam tylko właśnie ten zielony, ale zobaczcie, jeszcze można spotkać taki w kratę, bardzo ładny, świąteczny mega. I te piżamki. One tak, wiecie, w Biedronce się nie prezentowały, ale zobaczcie na modelce, no, całkiem ładne, całkiem ładne. <laughs> Co tu jeszcze? Dywaniki też były, także nie no, wszystko było, słuchajcie. Wszystko, wszystko. Poduszki jedynie nie znalazłam, tej na przykład. W ogóle tych nie spotkałam poduszek. O, jakieś stoliki, zestaw stolików, 249 zł, także będziemy szukać w kolejnej Biedronce. Jakieś regały drabinkowe, lampki, czyli mniej więcej, nie wiem, o, a, czyli wszystkie książki, 9, niecała dyszka, tak jak mówiłam, jakiś jest jesienny festiwal książek, także jak coś, to można do Biedronki po książki uderzyć. Teraz wszystko za dyszkę. Te torby, dobra, czyli w sumie wszystko było. Figi, te skarpeciochy, wszystko było. No, bo zabawki, no już w sumie można w temacie prezentów. A tutaj jest ta kolekcja, którą pokazywałam, czyli zobacz, tutaj w ogóle jeszcze jest więcej elementów, także dobra, będziemy sobie patrzeć jeszcze w innych Biedronkach. Aha, czy ten czajnik to z tej kolekcji w ogóle. Nawet nie wiedziałam. No dobra. No to co? Piszcie, co tam wam wpadło w oko. A to jest ta frytownica. O, fajna jest ta frytownica, no nie? Także co nie dopowiedziałam, co nie pokazałam, można dopatrzyć w gazetce. Dlatego fajnie, że ją wzięłam. Dobra, a tu dla panów jak coś. No, słabiutko tu dla tych panów, ale następnym razem się bardziej postaram <laughs> pokazać coś więcej. Dobra, kończymy. Zobaczcie, co sobie ogarnęłam na drogę. Smaczna kawusia. Kto kojarzy? Piszcie w komentarzu. <laughs> Jaki to jest wściekły miś? Tak? To jest panda wściekła. Tu mi podpowiadają. Wściekła panda. No, fajna. Dobra. <laughs> Słuchajcie, wracam właśnie z Biedronki, a konkretnie z dwóch. Przeglądzik, no pewnie wjechał już na kanał, to dorzucę do tego przeglądu, więc na pewno <laughs> wjedzie. A teraz idziemy chwilę na plażę, także łączymy się na plaży. Zobaczcie, ile liści. Jaka jesień. Nieźle, co? A w ogóle jakiś chłód, czuć to, naprawdę. A która jest godzina? Która jest godzina? A spójrzmy, a zaraz. Po piątej pięć i w nawiązaniu do mojego zegarka, ja to ostatnio podpatrzyłam, że ktoś zerżnął mój... Dobra, muszę to wypikać. <laughs> Podpatrzył mój pomysł na zegarek. O kim mowa? Lewandowski. Ja wiem, on oglądał moje filmiki na YouTubie i stwierdził, ta laska ma fajny zegarek, kupię sobie złoty. Ale który ładniejszy, srebrny czy złoty? <laughs> <laughs> A miałam w planach zakup złotego. No i muszę zakupić, żeby nie było kto z kogo spapugował. No, także uprzedzam. Dobra, łączymy się na plaży. Jest taka mgła, czy nie? Wydaje mi się tylko, jak tam ptaszki macie coś? Zobaczcie, ludzie rzucają. Co to jest w ogóle? Nie wiem, bułeczka, ale co to drugie to nie wiem. Ale ptaków nie widać. <laughs> Jednak jest mgła. O, widać, widać. Dzisiaj sobota, 22 października, godzina 17:08, 17:10, 17:08. Taka mgła na horyzoncie. <laughs> Tak pod Halloween troszeczkę. Ale ładnie, zobaczcie. Dobra, nie gadam, bo ja też lubię, jak tak, wiecie, posłuchać sobie później to, co nagram. Ale ładnie.